Siemaneczko ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście na górach. I w dzisiejszym odcinku, jak sobie na ekranie możecie zauważyć, jest z nami Fendzik, yy, Fendt yy, dziewięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt X i sobie bez zbędnego gadania pojedziemy sobie na kolejne żniwa. Przystawka już jest na polu, bo tutaj nie dam rady podpiąć. Nie wiem dlaczego, ale mniejsza o to. Ale my sobie już naszym Fendzikiem jedziemy. Przystawka jest na polu, tam na wózku, zawiozłem ją innym Fendtem, ciągnikiem, dokładniej Fendtem. I będziemy sobie mucili to pole tutaj po prawej stronie, jak sami możecie również zauważyć. Ono jest bardzo, ale to bardzo duże. <clears throat> Ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Taki urok natury. Tutaj widzicie, ciężko ma Fendzik. Ale no co poradzisz, jak nic nie poradzisz. Tak to czasem bywa. No nie. <clears throat> Ogólnie tak. <clears throat> Się plany pozmieniały i miały być odcinki tylko z realnej serii, ale że sobie przypomniałem o tej serii, że mam, no nie, że mam tą serię, to po prostu ta seria y, też się będzie pojawiała i wy ten odcinek, ten co teraz nagrywam, widzicie prawdopodobnie w Boże Narodzenie lub Szczepana, w Szczepana najpóźniej. O kurde, jeszcze nie, nie mam pola zakupionego, ale to nic, sobie podejdziemy na szybkości i zakupimy. Yy, kupimy hektar pola. Co to jest hektar? No nie, że tak powiem. Teraz czekajcie, tylko teraz jakby to pojechać i to mucić. To to jest pytanie. A czekajcie, jeszcze kombajn trzeba porozkładać. Ja już wjechałem w pola, tu <clears throat> kombajn trzeba rozłożyć. Dobra, rozłożone. Więc wjeżdżamy. O, spadki F P S-ów momentalne się pojawiły. Ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz? <clears throat> Czasem tak to bywa na tych naszych farmach, mapach, a to nie moja wina, że są spadki F P S-ów. Ja mam bardzo, ale to bardzo dobry komputer pod farminga. Jak mi chodzi na wysokich ustawieniach, no to proszę was. To nie jest moja wina. To jest wina mapy. Zresztą ktoś tam pisał coś takiego, że to jest wina mapy, nie moja. No a dobrze, że nie mam F-, y, tego F P S-ów pokazanych, ile jest, ale no, oj tam. Mniejsza o to zresztą, że tak wam powiem. <clears throat> Ważne, żeby było, jak to tutaj, to jest najgorszy zakątek, bo tak właśnie ścina. Ale jak tam dalej przejedziemy, to już nie będzie ścinało. Bo wiem, bo już tutaj robiłem sobie. Znaczy, no tak mniej więcej. O, tutaj jeszcze troszeczkę są, ale są mniejsze. Ale tutaj już jest płynnie, chodzi wszystko. I to mi się jak najbardziej, ale to bardzo, bardzo podoba.
Ogólnie mamy już czterysta subskrypcji i mam nadzieję, że już poniżej czterystu subskrypcji nie spadnie. To będę bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Ogólnie, kurde, nie zrobiłem zapowiedzi live'a. Ale no co zrobisz? Ja ten odcinek nagrywam we Wigilię, bo jeszcze mam czas. Ale nagram ten odcinek i spadam. Yy, no jedziemy tam z rodziną do rodziny. No nie z rodzicami do rodziny, o także tak, że tak wam powiem. <clears throat> Ale tutaj niech sobie jedzie, a ja zaraz wracam, ludzie. Okej, dobra, jestem z powrotem. Przepraszam bardzo was za to. Ale byłem po telefon, bo coś mi tam przychodziło, a chcę właśnie sprawdzić co to, bo może być ważne rzeczy. O, tutaj nawet belki są niepozbierane. No to ciekawe czemu ja ich tych, tych beleczek nie pozbierałem. Ale to mniejsza o to. <clears throat> Że tak wam powiem. O, tutaj ładnie podjedziemy. O, tutaj co do centymetra jedziemy. Ale, o kurde, przywaliłem. W drzewo, w, w drzewo. Ja pierdykam, kto mądry tak to posiał. Że rany boskie częstochowskie, módl się za mną. Ja nie wiem. Nie mam bladego pojęcia. <clears throat> No najgorszy jest pierwszy objazd, bo wiecie, są drzewa zaraz wszystkie koło siebie. No i to jest najgorsze. I nie wiem, kto mądry tak daje wszystkie drzewa tak blisko siebie. No widzicie? Widzicie? I to zboże jest tam w środku. Ale no... Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Nie, nie moja wina. No ale tak to czasem bywa. Ogólnie nie wiem, czy będzie pełen zbiornik, czy nie będzie. Bo jak sami widzicie, słabo sypie troszeczkę. Ale to pożyjemy, zobaczymy. O, okej, jakoś tak oto leci, idzie. No, ładnie, ładnie, bardzo ładnie. O to chodzi. No tutaj jeszcze dookoła razu nie objechałem, a mamy już prawie sześć minut odcinka. Ale no co poradzisz, jak nic nie poradzisz. <clears throat> No najgorsze jest właśnie objechać raz dookoła, później się już będę poprzecinam jakoś. Żeby jeździć na wprost.
No nie, no dokładnie tak, jakby inaczej. Oczywiście możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję pod dzisiejszym odcinkiem. Będę bardzo wdzięczny i mnie to bardzo, ale to bardzo motywuje. Teraz czekajcie, teraz nie wiem jak się przeciąć, chyba się przetnę tak, o tak jak teraz pojadę prosto. No i coś wykminię i będę najwyżej z tej strony jeździł. <clears throat> Oj tam, mogę przecież. No dobra, idzie na spokojnie sobie z tym wszystkim. Ogólnie ludzie, to powiem wam tak, że poszukuję jednej osoby do nagrywania. Mogą być nawet i dwie. Niech się ktoś zgłasza, będę wam bardzo, ale to bardzo wdzięczny za to również. Jak i również za subskrypcję, jeśli byście mogli zostawić. No ale zgłaszajcie się, bo naprawdę piszecie mi na live'ach, czy będzie gra z widzami. Gry z widzami nie będzie, ale będzie mo można za mną, ze mną zagrać, nagrywać. No jedna odpowiedzialna osoba mi jest potrzebna, że tak wam powiem. To więc nie wiem, czy ktoś chce, czy ktoś nie chce. Ale właśnie poszukuję tej jednej osoby odpowiedzialnej. Bo wy mnie się pytacie na live'ach czy pod odcinkami, czy będzie gra z widzami. A ja wam odpowiadam, że nie będzie gry z widzami, ale poszukuję jednej osoby. Więc też to może być jakiś widz ze mną do nagrywania, tylko na stałe, no nie? I że to mi pasuje, na przykład dajmy, że za dwadzieścia minut nagrywamy, to yy, jak on jest, to żeby był, no nie? A nie. I na daną godzinę był, był na odcinek, no nie? Wiecie zresztą chyba sami, o co mi chodzi. Powiem wam, że tutaj troszeczkę strach jest jeździć. Dobrze, że takim ciągnikiem, yy, kombajnem, a jakby bizonem przyszło jeździć. O rany boskie, wtedy to katastrofa. Wtedy to im się serio sam bał, w grze nawet. <laughs> Naprawdę. A takim Władimircem na przykład, jakby tu przyszło orać, to i o, jakby biegi powyskakiwały, to by się nie miało gdzie zatrzymać. No, serio, nie byłoby się gdzie zatrzymać.
<clears throat> Ale na szczęście, że ja nie wiem Władimirca ani Bajbizona na tej serii, to przynajmniej tyle, że mam takiego fędzika. No drobny omijak, ale oj tam. Może sobie być przecież. <clears throat> Prawie dziesięć minut odcinka, więc teraz już nam o dłużej szybciej to idzie. Teraz już będziemy raz przy razie jeździć. To jeszcze szybciej będzie. Mam taką nadzieję. No nie wiem, czy będę potrzebował przyczepy na zboże, na ten rzepak, bo mamy czterdzieści procent dopiero. A tu z hektara powinno troszeczkę sypnąć. Ale zobaczymy, jak to będzie. Boże, ziewa mi się jak nie wiem. Znaczy, nie raz przy razie nie, tylko tak dookoła, no nie? Tylko już poprzeczniaków nie będziemy robili. O, tylko tak jak teraz sami widzicie. Jak to mniej więcej wygląda. No nie wiem dlaczego, ale tak mi głośniej dzisiaj teraz komputer chodzi. Nie wiem dlaczego, trzeba będzie go przeczyścić. Ogólnie formata chyba będę robił po nowym roku, ale to wiecie. Znowu wszystko pobieranie, FIFA, itp, itd, FIFA dwadzieścia sześć gigabajtów, to ja cię pierdykam. No tylko nie wiem, czy to będę robił, czy nie będę. Czy na feriach zrobię. No na feriach w sumie też bym mógł zrobić. Chociaż w sumie jak mam go miesiąc, to w sumie czemu by nie? Można by było w sumie. Na feriach gdzieś. Bo ja mam ferie od dwa tygodnie. Dwa tygodnie pierwszego stycznia chodzę do szkoły, a później do końca stycznia mam ferie już. No więc gitesowo w sumie. No więc wtedy bym mógł. Ogólnie pisać ludzie też w komentarzach, kiedy wy macie ferie. Jeśli ktoś jeszcze ogląda oczywiście w tym momencie, bo to różnie to bywa. Dobra, nawrócimy sobie. O, lag drobny, ale oj tam, co poradzisz, jak nic nie poradzisz.
Czekajcie, ja tylko sprawdzę, czy się wszystko nagrywa. Tak, wszystko się nagrywa. Więc przepraszam, że tak od czasu do czasu ściągnę grę na pasek. Ale chcę mieć pewność, że się też to nagrywa. O, ładnie, wszystko na raz zebrałem. Pojedziemy tutaj i to wymucimy. No i gitara się ma, będzie łokieć pięta i nie ma klienta, tam fędzior stoi. O, okej, tutaj się przetniemy, czy się nie przetniemy? Nie, będę tak jechał. Czy się przeciąć? Nie wiem. Dobra, pojadę tak. Już niech to stracę, że tak powiem. Będzie tu... Kurde, nie będzie sto procent raczej. Ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz. <clears throat> Taki urok natury. Że tak wam powiem. O, ładnie zawinąłem rogala, więc mogę lecieć dalej sobie na spokojnie. Na lajciku i to mnie się podoba jak najbardziej. Na, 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 na. Ładnie, ładnie wszystko to wygląda. Że tak wam powiem, ludzie. Ogólnie zapraszam również na fanpage'a, na... No na fanpage'a, na Facebooka, no nie, na, na grupę na Facebooku oraz na fanpage'a, tylko tam jest nazwa niezmieniona, bo nie wiem dlaczego, nie dam czegoś rady zmienić, ale to wszystko będzie gitesowo zrobione, ładnie, pięknie. I poszukuję również tego, yy, Boże, jak to się nazywa, grafika na mój kanał. Jeśli ktoś by był chętny, to bardzo chętnie, mogę go nawet reklamować. Więc jak tam sobie chcecie, no nie? Mogę reklamować, możemy się zawsze się dogadamy przecież. Tylko wiecie, pisać w komentarzach albo do mnie na Facebooku. No sześć, sześć kilometrów na godzinę, żebym jechał pod tą teraz góreczkę. Troszeczkę wolno, że tak wam powiem. <clears throat> O, dobra. Sobie teraz takiej kamery pojedziemy. I też myślę, że będzie gitesik. W pytkę ładnie.
No a jeszcze mam zamiar po tym odcinku nagrać odcinek z realnej serii. No, żebym tam miał jak kiedyś go wrzucić. Jeszcze nie wiem, jak dokładnie się będą te odcinki pojawiały, w jakie dni. Bo wiecie, święta, mnie prawdopodobnie nie będzie, mnie nie będzie w domu, nieprawdopodobnie, tylko na sto procent mnie nie będzie w domu. Więc też nie będę miał kiedy nagrywać. Zawsze sobie warto ponagrywać do przodu. No w Szczepana i w Boże Narodzenie mnie na pewno nie będzie, a wtedy to będą te dwa dni, co się będą pojawiały odcinki. No i później nie wiem właśnie kiedy też wrócę po świętach do domu. No i ogólnie to tam różnie to będzie wyglądało wszystko. <clears throat> Zobaczymy. Ogólnie życzę też wesołych świąt, może to spóźnione troszeczkę, bo to widzicie w Boże Narodzenie ten odcinek, ale wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. No i czego tam sobie życzycie, ludziska, przecież? Ile mamy minut? No prawie dwadzieścia. No o siedemnaście coś takiego mamy minutek odcinka. Więc ale to i tak jest dużo przecież. Co by nie. Tutaj ładnie leci sobie. O kurde, aż z wrażenia wysiadłem z kombajnu. No, jo, Waśka, ruszamy. Nie H. Tylko y, G, B, trzy. O, okej. I teraz możemy lat lecieć sobie. I to mi się podoba. Jak najbardziej. Gitara się ma, łokieć pięta i nie ma klienta. O, wezmę to na raz, powinienem wziąć. Tak, wezmę sobie to na raz, więc gitesik. To mi się podoba, tylko no tam to nie wezmę, no nie. No ale to spokojnie, na odcinku to zrobimy w każdym bądź razie. No, w dwudziestu pięciu minutach się na spokojnie wyrobimy. Więc to mi się podoba jak najbardziej. No ogólnie zapraszam również na jutrzejszy odcinek, tam zapisu z live'a. <clears throat> Bardzo fajny zapis było, przyjemnie się grało.
Hop, okej, ładnie, wszystko pięknie to idzie. I to mi się podoba. Hmm, hop. Okej, tak, tak, o, ładnie. Ładnie, bardzo ładnie. Okej, już mamy skończone. Hop, okej. Jeszcze sobie otworzymy rurę i wjedziemy sobie tutaj i może weźmiemy fędzika. Czy w sumie nie? Nie, dobra, mamy dziesięć minut odcinka, więc coś wymyślę w każdym bądź razie. O. Tutaj weź-, weźmiemy, odepniemy żniwiarkę. O kurde, będzie ciężko. Moim zdaniem. O, okej, niech tak będzie. A ja wam, ludziska, bardzo dziękuję za oglądnięcie tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. I my się widzimy w kolejnym odcinku, więc do następnego i wesołych świąt oczywiście, więc siemaneczko!